Trudno nie wspomnieć w opowiadaniu, nawet najbardziej pobieżnym, że się poznali pan ten i pani w pociągu dalekobieżnym. Ona na pozór duży intelekt, on może trochę mniej. Ona z tych, co to pragną zbyt wiele. On szeptał jej. Za kim to, choć go przedtem nie znałem, przez tłoczny peron się przepychałem za panią, Bynajmniej za panią. Przez kogo, proszę panią, płonę i zbaczam z trasy, czyniąc dopłatę do pierwszej klasy przez panią, Bynajmniej przez panią. Ja byłem, proszę panią, taki wagon na bocznym torze. Pani zaś cichą stać mi się może przystanią. Bynajmniej, proszę panią. Mówię jak czuję, mówię jak muszę. Gdzie pani każe, tam z chęcią ruszę za panią, Bynajmniej za panią. Ta pani tego pana niszczyła przez cztery stacje co najmniej. Zwłaszcza dotkliwie zaś wyszydziła użycie słowa. Ale on za to nie był zbyt tępy. Cokolwiek przygasł, to fakt. Ale ogromne zrobił postępy, mówiąc jej tak. Człowiek czasami serce otworzy. Kto go zrozumie, kto mu pomoże, nie pani, Bynajmniej nie pani. I kto, nie bacząc na te zdania składnie, dojrzy, co człowiek ma w sercu na dnie, nie pani, Bynajmniej nie pani. U pani, proszę pani, cóż, wszystko jest proste. Myśli są trzeźwe, słowa są ostre i ranią. Cholernie mnie ranią. I wiem, że jeśli szczęście dogonię, w cichej przystani się kiedyś schronię, to nie z panią, Bynajmniej nie z panią. Trudno nie wspomnieć w opowiadaniu, które jest prawie skończone, że gdy rozstali się ten pan z panią, szedłem powoli peronem i wtedy czegoś, co się zatliło i uleciało gdzieś w dal. Przez małą chwilę mi się zrobiło bynajmniej żal, bynajmniej żal, bynajmniej żal.